Do mnie dokumenty. Ja nie będę cytował nazwisk, bo nie wiem, czy nie skrzywdzę kogoś, bo możliwe, że osoba, która mi to przekazała, nie do końca zna sytuację, ale po pobieżnym przeanalizowaniu są to dokumenty mówiące o wyrywaniu karp w Alei Legionów, które to zlecenie otrzymało od miasta MPGKiM. Umowa mówi, numer i tak dalej, o usunięciu 20 karp na kwotę 14 514 zł. Protokół odbioru już mówi o usunięciu 35 karp. Nie podaje kwoty, nie podaje aneksu, zmiany, nie podaje, kiedy karpy wyrosły i zostały ścięte drzewa, bo wydaje mi się, że liczyć do 20 to każdy urzędnik potrafi. Widać tak. No i wpływa faktura, proszę Państwa, na kwotę 24 500 zł. Dlatego prosiłbym o wyjaśnienie tej sprawy. Proszę o odpowiedź na piśmie, no bo jestem zobowiązany, skoro ktoś przychodzi i mi daje takie dokumenty, które w ogóle nie grają, do tego, żeby się o to spytać, a działania powinien już podjąć pan prezydent. Następna sprawa, na którą jeszcze prosiłbym zwrócić uwagę, ponoć wykonawca, który wykonuje, jest bardzo blisko skoligacony z tym, który odbiera i robi bardzo często usługi dla MPGKiM. Dlatego nie podaję nazwisk, dokumenty przekażę oczywiście. Dziękuję bardzo.
Obiegu krążą. Powiem więcej, według tych informacji MPGKiM, które dostało zlecenie od miasta, które powinno wykonać to własnymi środkami, podzleciło to prywatnemu wykonawcy, więc to jest też bardzo ciekawa sprawa i proszę to wyjaśnić.